Kolejna aktualizacja, cześć, witajcie. Kolejna aktualizacja deliwerki, tak to będę w skrócie nazywał. Wygodna nazwa. Wolt, moi drodzy, jak wspominałem Wolt, że będę w Wolcie też próbował sobie aktywować konto. Udało się, w końcu mam aktywne konto, ale muszę Wam przyznać, że miałem trochę trudności z tym, bo w sumie nie wiem czemu, coś się zapętliło w systemie i tak, składałem tam formularz zgłoszeniowy, ok, czekałem trochę, że nie było tam wakatów i tak dalej, w końcu dostałem info, że mogę przejść dalej, że się mogę zarejestrować dalej, no to przeszedłem tam szkolenie online, wszystkie te formularze danych, bo ja będę na działalność gospodarczą robił, nie będę z partnerem flotowym współpracował, tylko będę rozliczał się bezpośrednio na działalności i no, porobiłem wszystkie te formularze, po czym znów zacząłem dostawać uzupełnij formularz i tak dalej, swoich danych, znowu uzupełniłem i tak wiecie, parę razy dostałem, przez parę dni tak w kółko się jakby zapętlało, wypełniałem, <clears throat> czekałem chwilę i znowuż przychodził formularz. Nie wiem, o co chodziło, czy dane były nie tego, nie było żadnej konkretnej informacji, no ale w końcu mnie to znudziło, no i napisałem w odpowiedzi do któregoś maila, chociaż udało się, bo do Glovo to się dopisać nie można, bo ciągle skrzynka nie odpowiada, ale to historia na inny temat. Temat na inną historię. Temat na inny odcinek. I napisałem maila, w końcu, dobra, odpisali, odpowiedzieli, konto aktywne. Rzeczywiście apka jest aktywna. No, to będę testował, to zobaczycie na żywo, czy coś wpadnie. Nie sprawdzałem mapki, przyznam się. No, to zobaczycie, jak to mi pójdzie. Będę z GoPro Wam pokazywał, też będziecie widzieć. Ok, taki krótki update'ik. To na razie, cześć.